Dzień dobry, witam wszystkich na naszym dzisiejszym webinarium. Czy mnie słychać dobrze? Czy mnie widać i słychać? Czy jesteście z nami? Nie widzę, o, widzę, ktoś zaczyna pisać, dobrze, czyli jesteśmy. Cieszę się bardzo. Działania projektowe zostały dofinansowane z funduszy europejskich w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata 2014-2020. Dzięki temu możemy się z Wami spotykać i organizować te webinaria bezpłatnie. Na dzisiejsze webinarium poprowadzi dla nas Basia Jendrzejczyk, dziennikarka w TVP Katowice.
Witam Was serdecznie. Jest to moje pierwsze webinarium, więc mam nadzieję, że pójdzie całkiem nieźle. Pozwólcie, że będę mówiła na ty. Będzie może tak łatwiej prowadzić tą prezentację. Jak zainteresować media swoimi działaniami? To taki temat rzeka. Myślę, że każdy, kto cokolwiek robi, chce, żeby to było też gdzieś nagłośnione, gdzieś widoczne i dobrze odebrane. Tym bardziej jeśli chodzi o właśnie taką działalność stowarzyszeń. Robicie dużo fajnych projektów. Sama też miałam styczność ze stowarzyszeniami, współpracowałam swego czasu też ze stowarzyszeniem Wiosna, pewnie znacie to stowarzyszenie ze Szlachetnej Paczki. Więc jestem dziennikarką Telewizji Polskiej, współpracuję z telewizją Katowice już kilka lat, ale moja przygoda z mediami zaczęła się w 2006 roku, czyli już kawałek czasu. Zaczęłam od prasy, od gazety, tam byłam zastępcą redaktora naczelnego przez kilka lat. Później miałam styczność również z mediami internetowymi. Tam także pracowałam jako dziennikarka i obecnie już właśnie od kilku lat jest to telewizja. Również tworzę reportaże, felietony dla anglojęzycznego serwisu Telewizji Polskiej Poland In. I tak sobie działam. Mam własną działalność, piszę, składam, pstrykam, więc zachęcam Was również do zajrzenia na moją stronę. O nagrodach, osiągnięciach to może już możemy pominąć. Jest kilka nagród, cieszę się, że moja praca jest doceniana, ale przejdźmy do sedna sprawy. Co dają media organizacjom?
Jestem ciekawa, jaki jest Wasz odbiór właśnie pracy z mediami. Czy jest to dla Was coś właśnie <clears throat> prestiżowego, czy potrzebnego, czy jak to postrzegacie? Ale według mnie media właśnie pomagają nagłośnić problem społeczny. Często wydarzenia, inicjatywy, które organizują stowarzyszenia, poruszają właśnie ważne tematy społeczne, chcą pomóc, dążą do tego i media są właśnie świetnym tutaj kanałem do nagłośnienia problemu społecznego. Pomagają zdobyć poparcie inicjatyw, to znaczy zdobycie środków, niezbędnych osób do realizacji inicjatyw, projektów, czyli wolontariuszy, darczyńców. Udostępniają kanał informacyjny, to jest chyba też takie najważniejsze, bo chcemy dotrzeć, prawda, do kogoś, więc żeby o nas było wiadomo, o tym, co robimy, to właśnie media są świetnym przekaźnikiem. Budują prestiż organizacji i jej wiarygodność. Myślę, że z tym również się zgodzicie, ponieważ no, jeśli widzimy wielokrotnie w telewizji, w programach różnych stowarzyszenia, fundacje czy kogokolwiek, osoby publiczne, to wtedy gdzieś wydaje nam się, że znamy tą osobę, znamy tą organizację, możemy im zaufać, możemy później w takich momentach, kiedy jest 1%, przekazać ten 1% bez ewentualnego wahania, że coś jest nie tak, że ktoś tutaj jest nie w porządku. Dobrze wiecie chyba, o czym mówię, ponieważ jest bardzo dużo organizacji, bardzo dużo osób, które to zaufanie nadużywają i przez te takie złe praktyki też to jest wyzwanie dla nas wszystkich, żeby pracować na tą wiarygodność, na to zaufanie, żeby odbiorcy chcieli z nami jakby współpracować, chcieli nas słuchać i tak dalej. Więc to jest bardzo ważne. Chyba sami wiecie, kto jest najbardziej rozpoznawalną taką fundacją, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, gigantyczna machina, która cały czas, mimo wszystko, mimo tego, że tyle dobra robi i tyle ważnych rzeczy, to jednak gdzieś tam przez różne tarcia musi udowadniać, że jest w porządku. No takie czasy i widać właśnie, że media różnie mogą też przedstawiać naszą pracę.
Przed pierwszym wydarzeniem, to było 5 lat temu, Wielkanoc dla samotnych w Warszawie. Po raz pierwszy w Warszawie startowaliśmy z tym wydarzeniem. Pomogłam mu skontaktować się z mediami. Jak to wyglądało i co jest dla Was pewnie tutaj cenne? Ponieważ Mikołaj, mimo że jest osobą bardzo charyzmatyczną, jest osobą, która pociąga po prostu te media bardzo, bo potrafi powiedzieć fajnie i jest takim żywym człowiekiem w tej wypowiedzi, to jednak potrzebne były takie działania proste, czyli przygotowujemy pakiet informacyjny dla mediów. Ponieważ skąd mają wiedzieć media w Warszawie, że będzie taka inicjatywa organizowana na taką skalę? A kiedy już były jakby wydarzenia organizowane na Śląsku, no to mamy jakiś pakiet zdjęć, żeby pokazać, jak to wyglądało, czy jakiś film, czy reportaż, który również był pokazywany, więc można było przygotować informację prasową, zainteresować media w ten sposób, że nie jesteśmy nowi, <laughs> jesteśmy nowi tu w Warszawie, ale robimy coś od lat, coś, co ma potencjał, co jest fajne, co jest wyzwaniem. Przecież bardzo trudno się przebić pośród tych wszystkich inicjatyw jeszcze w Warszawie, prawda? A jednak to się udało. Po prostu wystarczyło zorganizować konferencję prasową z bodajże miesięcznym wyprzedzeniem, żeby już zainteresować te media, zaprosić, poszukać, prawda, za pomocą internetu kontaktów do ludzi, do dziennikarzy z tych wybranych mediów i wysyłać sukcesywnie nie jedną informację, też nie spamować. Pamiętajmy o tym, że to też spamowanie <laughs> nie wychodzi nam na korzyść, ale żeby sukcesywnie przypominać o tym, co nadchodzi, czyli pierwsza zajawka miesiąc przed, piszemy maila, że będzie po raz pierwszy w Warszawie, co jest ważne, no, pamiętajmy o tych ważnych słowach dla mediów, ta wyjątkowość. Po raz pierwszy w Warszawie Wielkanoc dla osób samotnych. Przygotowujemy na jaką ilość? Na przykład na 500 osób. Liczby robią jakąś tam grę i to jest ważne, że duże wydarzenie zainteresuje media. Jeśli to jest pojedyncze wydarzenie, no nie wiem, organizujemy pomoc dla danej rodziny, to już jest trudniej, tak? Ponieważ osób potrzebujących jest bardzo dużo, pomóc wszystkim się nie da i właśnie to jest taki odwieczny problem, dlaczego akurat tej rodzinie pomagamy. Więc jeśli robimy coś większego, to jest większa szansa na zainteresowanie mediów. Tutaj też przykład Szlachetnej Paczki. Pomagają wielu rodzinom. Są to naprawdę duże liczby, ale co jest pokazywane w mediach, co jest dla nich, co dla mediów jest ważne. W tym wszystkim, mimo że skala jest bardzo duża, pokazujemy jakiś przykład. Pokazywanie pojedynczych przykładów jest bardzo ważne. Czyli jeśli organizujemy szlachetną paczkę, to fajnie jest znaleźć rodzinę, która zgodzi się na kontakt z mediami. To robi świetnie oczywiście Stowarzyszenie Wiosna już od lat i pokazuje wzruszenie, zaskoczenie, radość dzieci i tak dalej. To są emocje, emocje, które telewizja musi pokazywać i tylko dzięki tym emocjom jesteśmy w stanie zaangażować się w to wszystko jako wolontariusz, jako darczyńca, jako osoba, która wpłaci 1%.